Cześć kochani! Dzisiaj postanowiłam nagrać Wam kolejny haul. Kurczę, nie wiem, czy nie jestem za blisko kamery. No ale dobra, trudno, nagrywam na próbę. Tutaj mam siatę, co prawda jest to H&M, w sensie siata, ale haul pochodzi z second handu jednego, z tego co pamiętam, tak. W jednym zrobiłam wszystkie te zakupy. Była wtedy wyprzedaż po 5 zł. I zapłaciłam 37, bo jedną rzecz kupiłam za 2 zł, takiego miśka, którego właśnie sobie przypomniałam, że zapomniałam zabrać, ale czekajcie, <laughs> zaraz po niego wrócę. Tada! No jest misiek. Także dobra, może tak nietypowo zacznę, bo chcę w miarę szybko nagrać ten haul, bo jestem po pracy i chcę się jak najszybciej wyrobić. Znaczy wyrobić, no w sensie już 2 tygodnie zwlekam z tym haulem. Rzeczy leżą z metkami nieprane, a chciałam już je zacząć używać, dlatego właśnie go nagrywam dzisiaj. Także tak, pierwszą rzeczą jest tak nietypowo maskotka, która kosztowała całe 2 złote. Taki zwykły, prosty misiek. Kupiłam go, bo mu tak fajnie dzyndzają tutaj te kończyny, nóżki, rączki. Oczywiście nie kupiłam go dla żadnego dziecka, tylko dla mojego psa do mordowania, <laughs> czyli do zagryzania, bo on bardzo lubi odgryzać takie merdające elementy. Więc jak za 2 złote stwierdziłam, że spoko cena. W zoologicznym podobne miśki kosztują 25, 30 i więcej złotych, a niczym się nie różnią. Do pralki i zabawa gotowa. Już testowane, także fajna sprawa. No i tak, wracam do mojej siatki. A resztę rzeczy jest, skoro było po 5 złotych, to 7 rzeczy, tak? 7 razy 5, 35. No i ten misiolek 2 złote. Zacznę może, znaczy zacznę, już zaczęłam. <laughs> Drugą rzeczą jest torebka. Taka żółta. Stwierdziłam, że no ja jestem raczej osobą, która lubi stonowane barwy, ale czasami jako dodatek do takich smutnych czarno-szaro-granatowych rzeczy może się przydać żółty element, który chyba ostatnio jest dość modny, ten kolor. No i tutaj tak, jest torebeczka na zameczek. Bardzo tania była, ma śliczną poszewkę w środku, w takie wieloryby. Jest w ogóle niezniszczona, z takiego płótna. Ma od spodu lamóweczkę, elegancko odszyta. Pierwotnie kosztowała aż 25 zł. No bo taką torebeczkę można gdzieś w jakimś Sinsayu kupić, nie wiem, za 4 dyszki, 35 albo nawet czasem taniej. Natomiast akurat tak ładnie wykonaną, taką zagraniczną, w sensie wiecie o co chodzi, ta jakość wykonania, odszycie, no to jednak w jakichś takich zwykłych sklepikach to ciężko dostać za tą cenę jeszcze 5 złotych. Tutaj jest jakiś napis, także no wygląda tak fajnie, stylowo. Głównie będę pewnie chodzić z psem Na spacery z tą torebką włożę tutaj sobie, nie wiem, telefon, chusteczki, woreczki na odchody czy coś tego typu. No, trochę obleśne to jest, no ale trzeba nosić, wiadomo. Także to jest druga rzecz. Potem wyrwałam, sama nie wierzę i w sumie nie wiem, czy to jest oryginalna rzecz. Ja się tak za bardzo nie znam na tym, czy to może być oryginalne, czy nie i też nie szukałam na internecie, ale to jest taka błękitna, taka w kolorze baby blue polówka z Jeana Paula, o ile dobrze pamiętam, tak, Jean Paul, Jean Paul, Jean Paul, nie wiem, jak się to wymawia, ale zrobię Wam przebitki oczywiście, bo takie rzeczy uważam, sama też nie lubię oglądać po prostu ludzi, którzy pokazują haule, a nie pokazują tych rzeczy na sobie, bo nie wiadomo, jak to wszystko leży. Więc taka polówka w błękitnym kolorze. Pierwotnie kosztowała 19 zł. Ja wyrwałam za piątaka. Jak wszystkie te rzeczy, no oprócz miśka. Ciekawa jestem, no jest tak odszyta, więc wygląda w miarę w porządku. Nawet jeśli nie jest to oryginał, to myślę, że no za 5 zł, jak fajnie leży, to nie będę, że tak powiem, przesadzać. 95, 94% bawełna, 6% elastan. Nie wiem, metka tak wygląda. Jest nawet jakiś zapasowy guziczek. Czy jest to oryginał? Nie mam pojęcia. Czy będę chodzić? Będę, bo że tak powiem, wcale nie uważam, że to obciach, a jest taka fajna. Będzie jak znalazł na lato, które już się kończy, co prawda, bo pada deszcz. No ale mi się ona bardzo podoba. Chociaż ogólnie nie przepadam za takim niebieskim, wiecie o co chodzi. Nie takim, tylko takim średnim niebieskim nasyconym, bo jakoś mi się tak źle kojarzy za takim maryjnym. O, źle mi on się kojarzy. Nie wiem czemu. Chyba z moją sąsiadką. <laughs> No nieważne, nie będę tu wywodów osobistych robić. Wiadomo, nie wszystkich sąsiadów musimy lubić, albo nie wszyscy są sympatyczni. Niektórzy, no a nieważne już. Następną podkoszulką jest z firmy Esprit w rozmiarze UKM. D no to chyba Deutschland, też rozmiar M. Także niby M, ale taka ja bym podejrzewała, że nawet L-ka by weszła w tą podkoszulkę. Taka zwykła biała koszulka. Miałam nie brać, bo w sumie taka niby zwykła jest. Tu jest coś a la flaga Stanów, bo pisze też San Francisco. Just pull the... No i tu już dalej nie mogę odczytać wszystkiego. Listen to the wave, Esprit. No, takie jakieś napisy wakacyjne. Flaga a la USA, ale nie taka bezpośrednia, więc spoko. Z Esprita są drogie rzeczy, bo na Zalando pamiętam, że tak powiem, jak już szukałam jakiejś bluzeczki albo sukienki, no to nie były to takie tanie rzeczy. Ona pierwotnie kosztowała 18. No i jest z takiej cienkiej bawełny, więc na pewno najlepszy będzie cielisty stanik, bo pewnie wiecie, że najlepiej pod białe rzeczy jednak nie ubierać białego stanika, ale w takim cielistym kolorze, bo wtedy się fajnie stopi ze skórą i nie będzie tak prześwitywał. Więc no, całkiem spoko bluzeczka do jeansów, na upalną pogodę. Za 5 zł to nawet w H&M nie kupię, a całkiem fajna. Kolejny t-shirt. Ten mi się już mega podoba i w ogóle jak go zobaczyłam, stwierdziłam tak, to jest to. W sensie wiecie, czasami są takie rzeczy, które po prostu popatrzycie i wiecie, że będziecie na 100% w tym chodzić, że to jest wasza rzecz, bardzo do was pasująca. No i to jest bluzeczka z Vero Mody w rozmiarze S. Taka prosta, niby S-ka, ale fajnie na mnie leży. W dekolt w V. Paski biało-czerwone. Ala polska flaga, haha. Nie no, nie jest to dokładnie polska flaga, wiadomo. Ale jakiś fajny twarzowy ten kolor jest taki marynarski wzór. I całkiem taki fajny, wyluzowany. Jest chyba w 100% z bawełny, tak mi się wydaje. No nie wiem, bo metka jest akurat wycięta, ale spoko. Za 18 była i powiem wam szczerze, że jakbym nawet ją dorwała tam za 18, to pewnie bym ją kupiła. Bo co prawda Vero Moda to nie jest Jean Paul albo inne takie z nie wiadomo co cacko. No ale ten krój w ogóle fajnie na mnie leży. Niby taka zwykła, ale znaleźć dobrze dopasowany i taki ładny t-shirt z dobrej mięsistej bawełny to też jest nie taka łatwa sprawa. Tak jak poszukiwania białego t-shirtu to często są tematami filmów youtuberek, no i nie dziwię się, bo faktycznie, żeby ta jakość bawełny była dobra, żeby w praniu się nie przekręcały szwy i żebyśmy fajnie w tym wyglądały, nie jak w worku na ziemniaki, ani też nie jak w poliestrowym takim szmaciano przezroczystym ciuchu, no to jest sztuka znaleźć coś takiego fajnego.
Następną rzeczą jest też coś, co mi od razu wpadło w oko, ale się zaczęłam zastanawiać, bo jest taka... Znaczy była taka, wydawało mi się trochę zniszczona, ale z bliższa się przyglądnęłam i dałam jej jeszcze szansę. Myślę, że parę razy ją ubiorę. Jest to chyba z Cubusa. Zaraz tak, taka metka to chyba Cubus. Jeszcze to sprawdzę na wewnętrznej metce. Kosztowała 18. Taka prosta bluzeczka w groszki. A ja groszki uwielbiam. Jest ona przy szyi jakby z takim z drobną falbanką, z marszczeniem, a z tyłu jest taka pętelka i guziczek. Myślę, że najlepiej jak ją zmierzę. O, to taki metalowy chyba jest. A nie, to jest plastik, tylko tak się błyszczy. Tylko tak się błyszczy. A rękawek jest w formie takiego motylka, obciętego tak powiedziałabym bardzo niedbale. Nie wiem, czy to był celowy zabieg. Chyba tak, bo nie sądzę, żeby tak ktoś sobie fantazyjnie, że tak powiem, wymyślił, żeby skrócić rękawy. To by było dość ciekawe. I z wewnątrz właśnie widziałam, że lekko jest jakby zmechacona, ale z zewnątrz całkiem spoko i myślę, że parę razy ją ubiorę do granatowych jeansów. Mam takie fajne treginsy z H&M-u i myślę, że do nich na przykład by pasowała. Miałam sprawdzić firmę. No i skład przy okazji też sprawdzę. Tak, to jest Cubus, 100% wiskoza, rozmiar M. Widzę, że ta metka wewnętrzna, tu są jakieś ślady kleju, więc raczej nie była zbyt dużo używana, no, więc całkiem spoko. Do pracy będzie fajnie, bo jest taka granatowa w miarę elegancka. Następną rzeczą, w sumie sama już zapomniałam, co tutaj jest, bo 2 tygodnie to już tak leży około. A, też z Cubusa w rozmiarze S, taki bolerko kardigan. Popatrzcie, jest to takie dziwnej długości i to jest nowe z metką. Nie jest to ani długie, ani krótkie, jakoś super, bo bolerka czasami były naprawdę krótkie. Z takim dziwnym rękawem, a la taka pumpa. Nie wiem, czy będę w tym tak, znaczy wydaje mi się, że tak wygląda w tym ciekawie, aczkolwiek nie wiem, czy będę się w tym dobrze czuła. Spróbuję po prostu, przymierzę.
Pochodzę, nie wiem. Kosztowało pierwotnie 20, no bo było z metką, więc panie w odzieży wyceniły wyżej. Na metce, no to co mamy? Cubus 199 kronen, czyli pewnie na nasze by to było przez pół, tak myślę, około stówki. No spoczko, za stówkę bym na pewno tego nie kupiła. Za dwie czy dyszki mogłabym się zastanowić, no bo wiecie, taki fason to nie jest to cały sweter, nie jest jakiś mega ciepły. Skład to też chyba nie jest, nie wiadomo co, zaraz zobaczymy. No 85% akryl, 15% wiskoza, więc też akryl z wiskozą. W przewadze akryl to człowiek będzie się pocić, więc nie inwestowałabym w to więcej niż kilkadziesiąt złotych, 20-30. No ale za 5 złotych muszę spróbować po prostu, czy ten fason będzie na mnie pasował. Może nawet do tej bluzki białe groszki będzie pasować. Zobaczymy, przymierzymy. No i ostatnią już rzeczą, czekajcie, czy ja Wam dobrze powiedziałam? 3, 4, 5, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i misiek, dokładnie, czyli się nie pomyliłam. Ostatnią rzeczą jest taki różowo-pudrowy, czy pudrowo-różowy szalik. Taki standardowy, cieniutki. O, tutaj widzę, że jest jakaś lekka jakby lekkie zaciągnięcie, ale się tym w ogóle nie przejmuję, bo czasami nowe też takie mają. Patrzę, czy... A, tu jest... Nie, nie, to nie jest metka firmowa, bo myślałam, że jest nowy, w ogóle nieużywany. Z 50% bawełny, 50% akrylu. Jakaś dziwna firma. CMYK Accessories. Za 14 był pierwotnie. Mnie kosztował tylko 5 zł, ale nie żałuję, całkiem fajne. Tu są takie frędzelki. Jak złożę go na pół, czy też na 4 i owinę się nim tak, to będzie naprawdę jak znalazł. Teraz zresztą na jesień ja już bardzo dużo chodzę w szalach. Dziś nawet byłam w takim bordowym do granatowej kurteczki, ponieważ no mi jest chłodno na polu, szczególnie jak rano idę z psem, to jest, nie wiem, 10-12 stopni, mimo że jest początek jesieni. Chociaż nie kalendarzowej, bo dopiero mamy dzisiaj 16 września.
Okej, to jest ostatnia rzecz. Bardzo milutki ten szalik jest naprawdę spoko. Jeszcze jak go w płynie do płukania jakimś zmiękczającym wypiorę, to już w ogóle będzie całkiem spoko. <clears throat> Już powoli chrypnę, więc chyba pora kończyć. Postaram się nagrać Wam do wszystkiego przebitki. Na zachętę dajcie mi lajka i subskrybujcie. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa!